No to macie.
Siemano!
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 Nagrywamy y, filmik Spróbuj się nie zaśmiać
Próbuj się nie zaśmiać, challenge
Śmiać.
y, i
i...
Challenge.
challenge. Mamy tutaj czosnek.
Będziemy go jeść,
I...
Będziemy zjadać.
zjadać.
Kurde, ładowarka.
Zjadać będziemy.
No i chleb.
I tutaj jest chleb do pogryzienia. Ja...
I kto jest słaby?
Nie, to jest za słabe.
Mm. Kto będzie słaby, ten je chleb.
Dobra, dalej, jedziemy. Jedziemy z pierwszym challenge'em. Z pierwszym challenge'em.
Z masłem.
Mamy tutaj laptop, ja jestem operatorem.
Aha. Tak.
To oglądamy.
I oglądamy.
Z wieży. Tak jest. To nie było śmieszne.
Mm.
Okej. Ej, za, za jedno zaśmianie bierzemy ten.
Czosnek.
Bierzemy czosneczek, tak.
No.
Ja powiem, że oglądałem to.
Czy to oglądałem? Good.
Nice. To będzie dobre. Tak.
Ja też.
No ja.
Despero. <laughs> Despero.
Pero.
Dobra, jedziemy z następnym.
Mm. Pali papierosa.
Jedziemy następnym.
To z traktorkiem było dobre.
Cicho! Sposób na suki.
Dobra.
Chłopak mówi, hej damy, a jedna dziewczyna pierdol się, a on je.
Ja.
<laughs> Piłka, ona żartowała.
O, to.
Dawid, nie udawaj Bogalasa.
Dobra muza, dobra muza. Dobra muza.
Podok.
Fo.
Jak się przebił. Ło.
To się zaśmieje. Mam. Złapy. To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne. Nie!
No dawaj.
Nie chcę!
Ale, to, ale nikt się nie zaśmiał.
Dawaj. To nic. No dawaj.
No idź!
Robicie, robicie challenge, to macie.
Jezu!
Nie, nie chcę tego.
Nie chcę.
Mama, idź stąd, bo psujesz filmik.
Nie chcę.
Cieniaki jesteście.
Ty, ty
Ja
No ja zjem.
jesteś.
tego nie znam. Ja tego nie znam.
Cicho!
Le.
Gugu gaga?
Dobra to? Ja nie chcę, ja nie chcę.
No to jak robicie, to robicie.
No mama, no cicho bądź. Filmik psujesz. No nie!
To pikantne nie jest.
O! Cz.
A to za to, że nie chciałeś mi kupić traktorka.
Jo, jo.
Bez, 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 bez.
Nie.
Backfire.
Chłopak. Dobra. Chcecie to oglądać, no to musicie wejść na R O C G O Q.
Rock, ksy, Q, Q.
No już.
I spróbuj się nie zaśmiać.
Ja to...
To nie jest
Ale po prostu
No.
śmieszne.
spróbuj się nie zaśmiać.
Dom, do, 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 do. I kończymy odcinek, ale zapomnijcie dodać łapkę w górę.
Koniec!
Nie zapomnijcie. Nie zapomnijcie o tym. Nie, no jeszcze, jeszcze nie kończymy odcinka, jeszcze będzie oczywiście
Robimy!
Żartami.
to za to, że się nie zaśmieliście. Za to, że się nie zaśmieliście.
To spróbuj się.
Musimy się zaśmiać i zjeść cały czosnek.
Uwaga, Wanda w Bo nawalę.
O, chociaż raz. Chociaż raz. Musimy się zaśmiać.
Habla, bla, bla.
Walnij go w łokcie.
To live.
To jest desperos. To jest desperos. Desperos. I co moja mama takie ogląda? No nie. Tak jak Denis.
Słucham.
Słucham.
What the hell? Ale to śmieszne, czarownica bije czarownicę.
Nie wiem, czym to ma być śmieszne. Nie mam pojęcia.
Tamta wywija. Ten się bawi. O co chodzi? Denis.
No to nie jest śmieszne.
Ale Denis się zaśmiał.
Rozumiecie?
No on takie coś. No.
Ale to śmieszne. Duszki. Mam takie oglądać. Szanujące. Tak było śmieszne.
No patrz na niego. On się śmieje.
Ty się śmiejesz.
Dobra.
Zaraz przerwę.
Czekajcie.
Jedz. Zjedz.
Ale zjedz. Połknij.
Ej. Nie ma chleba.
Nie ma chleba. Co najmniej jed jedno bez chleba trzeba zjeść.
Dobra, jedziemy.
O!
Jedziemy.
Kurde!
Jedziemy, nie ma chleba. Jed jeden kąs masz.
Jeden, jedno bez chleba, a dalej możesz z chlebem.
Znaczy jeden.
Jedzie śmietnik.
U, kosz przemierza świat.
E.
Nie śmiej się.
No ale on się zaśmiał z czosnku.
Kuźwa!
No ci! O.
Weź się ogarnij.
No.
A.
No tu filmik nagrywamy, poważny. Ty się zapatrzałeś.
Dobrze, pójdę.
Powiem, że to było śmieszne.
O. Lim jechać pija po pijanemu.
Dajcie mi kawałeczek takiego.
Czego?
Nie.
Dobra.
Musisz się zaśmiać.
Nie.
Dobra, no to weź. No weź, za duży!
No to gryź.
No kurde, taki! Taki o!
Nie.
Zaraz wezmę i wszystko zjem.
No dobra.
Hmm, to jest gość.
Leci.
Leci, pracuje, praca. Weź, parę. No i w czym to ma być śmieszne? O, przewrócił się i teraz robi pompki.
Łahaha.
Wow.
No nie!
Nie zmieniaj!
No!
A.
Może ktoś się jeszcze z czegoś tutaj...
No Jezus, muszę chlebek.
No.
No nie, no to przegrałeś!
No.
Fu, weź! Przy tym końcu to już w ogóle nie jem tego chleba.
Dobra, niech se zje. Jezu.
Nie chcę jej tak przegrać.
To spadło?
No. My chociaż nie jemy.
No bo wy się nie śmiejecie.
No bo nas to może nie śmieszy,
No bo to nie jest śmieszne.
No bo ja to...
tak?
Eee.
No bo jedzie autobusem i coś takiego śmiesznego. Walnął go i to wszystko.
Tak live.
Nie wiem, co ma być śmiesznego.
A, a powiem do, dowcip, żeby po prostu było śmiesznie. Tak lepiej by było takie coś. Jak w kościele miała sama Panie Boże, to coś tam nie wiem.
Gówno prawda, Pan Bóg nie istnieje.
No twoja stara jest. Do widzenia.
Żartuję, istnieje.
Ty nie istniejesz.
Eee,
To czemu tu stoję?
idą dwa orzeszki chodnikiem.
O Jezu, słyszałem to.
Jeden y, idzie, potknął się i mówi: orzesz kurwa.
Aha.
Jak?
Co tu jest?
No, człowiek z zakupami.
Dobra!
Mm.
Robimy challenge, mamy to zjeść i nic nie robiąc, bo to jest żenada. To jest żenada. To jest żenująca żenada. Jedziemy. Dobra.
Ja, ja lubię chlebak.
Dawid? Pierwszy. Idziesz.
Duży.
Duży, największy. Jak coś będzie, to przegrywasz. Teraz ja? No zjedz to!
Ła. Miam, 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 miam.
Puknąłeś? O fuj. Już?
Mhm. O kuźwa.
Dobrze. No.
No ale nie zjadłem chleba. Ten wziął taki mały. O Jezu. Dobra, dawaj dalej.
Aż mi głowa boli, dawaj teraz ty.
Ja?
Tak, teraz ty. Aż mnie ząb boli.
A mi się rusza.
O kurwa. Aż mnie brzuch zabolał, ty.
O kurwa.
Kurde, ciśnie jest.
Brzuch boli.
Nie.
<laughs> Przegrałem, wygrałem.
<laughs>
Wygrałem. A nie, on zjadł dwa. Jeszcze ja muszę jedno.
Mm.
Wezmę sobie najmniejszy.
Mm.
Dobra.
O, co to za mało? Weź większe.
A ty też wziąłeś taki.
No to ja później, a na początku wziąłem. Ten weź.
Który ten?
No ten, no.
To ma jakiś tutaj, nie wiem co to jest.
Ja mam duże, tak?
Nie, dobra, biorę.
No Dawid, spierdziałeś się.
Nie.
Tak.
A-a.
<laughs> Dobra, biorę następny.
Sam się spwiedziałeś.
Ty się.
Nie.
Dawid.
Ja to widzę.
Nie wiesz, że ten film trwa już dwa, dwanaście minut.
No, no to co?
No ja. Ja wiem, chyba byłeś dobry. Nie wiem czemu.
Zjedz. Jest dobry. Musisz zjeść co najmniej trzy, żeby mnie pokonać.
Idę! Bało was.
Oła.
Jeden, dwa, trzy.
Ty pierwszy!
<laughs> No.
Nie! To my razem jeden, a ten trzy.
Ty dwa.
Nie.
Ty jeden.
Mnie tu zabolało.
Hmm?
A czy mnie tu zabolało, tylko piecze.
A my wiesz, gdzie boli?
A mnie tu boli.
Wiesz, gdzie mnie boli?
Tu mnie piecze, w ogóle w klatce.
A wiecie, gdzie mnie boli?
Gdzie?
W toalecie, bo idę stać.
A my to oglądamy.
Ale to nie jest śmieszne.
Dobra.
Oglądamy odcinek.
Idę się wys- idę się wysrakolić.
Myślę, że będą następne i będą następne?
Wy... Będę.
Challenge? Tylko nie to, bo to jest za ostry. To jest po prostu tabasco.
No.
Dobra i zostawcie łapkę!
Do nada!
Cześć!